Widzowie, jestem Siatako i dzisiaj nagrywamy z Pets Go, będzie dużo odcinków. Jak widzicie, uzbierałem trochę hajsu. Zaraz się zrobić. Moje pety to takie, ja jakby coś będę robić, no, <clears throat> będę wyślę Kitsune Foxy temu, kto pierwszy napisze w komentarzu swój nick i napisze proszę, i wtedy zdobywa tego peta. A więc, o i właśnie dzisiaj, i zanim to powiem, to zasubskrybujcie i zalajkujcie, żeby wpadać po więcej rzeczy i wbijamy sto subskrybentów. I zanim, dobra, o kurde, o, dobra, i teraz rozwalimy tylko tą skrzynkę i robimy opening skrzynek. Dobra, a więc już tu mamy szybkie dwanaście milionów. dwanaście milionów. Dobra. Chodzimy. Moje rzeczy to takie i teraz z tego robimy opening. Pierwsze, drugie. I co to? Te na razie dziadostwo drogi. U nie dziadostwo, u nie dziadostwo, u nie dziadostwo, jeszcze raz nie dziadostwo. Otwieramy tego bardzo dużo. I co to są? Dobra, nie wiem. Zaraz zobaczymy sobie na potki. U, to, to, to. U, kolejne to. U, dobre rzeczy zacząłem widzieć. Ale zostawiłem jak to nie wiem, tak z dziewięć minut. O kurde. A więc lecimy. Dobra, mam laga. Dobra. Są lagi, bo za dużo skrzynek wziąłem. No. Ale są lagi. A więc dobra. No, mocne są. Dobra. Musimy na razie poczekać. A tak to zakończymy opening. Um, zaraz otworzymy magmową kostkę. No, zobaczycie, co zaraz zrobię.
Dobra. O, i teraz będzie to. Zobaczcie, mam tęczową kostkę. Włączam tu, biorę to i to. I teraz mam hiperkostkę. Co to będzie, co to będzie? Miś. Naprawdę. Miś. Dobra. Zróbmy ostatnią szansę. Dobra. Ostatnia szansa. Proszę, proszę. Aha, goblin. Fajnie. Zmień się, zmień się, zmień się. A, ryba. Dobra. Spróbujmy teraz. Nie, wyłączmy to. To, tu, tu. No przez to, że jest tak spamię, to... Dobra, żeby nie był nudny film, lecimy tu. O, skarb, wykopmy. No dawaj. I co to było? Słabo. Piszcie w komentarzach, może o tym się nie wiem, co można zrobić. O, i zanim ten, to jeszcze pokażę wam moje ulepszenie. Tu to takie po prostu. Bo tego na razie nie ulepszam. Wymiany. To jest coś takiego. Dobra, i teraz włączam tu. E, tu mam tak. Eliksiry. I dzięki czarownikowi daje mi, że mogę sobie ulepszać ten lepszy, no robić lepsze potki. O. Tu mamy jeszcze sprzedawca. Dobra, tu wyjdźmy z tego. No i tak tu mam takie rzeczy. Mm. Tu wam wszystko pokażę tylko powoli, powola, no powolutku. Mam takie rzeczy.
Więc... I w ogóle patrzcie, tutaj mam wszystko na maksie. Czyściutko. Mm. Tu wszystko na maksie. A nie, nie wszystko, ale super. No, no super chest. Su more super chest sek jest. O, to się przyda. Co to? <gasps> Cooldown. Dobra. O, skrzynia. Tu jest druga, tu. Rozwalmy to. Uuu, pięknie. Tu jest. O kurde. Zwiększa się szans na peta. Więc zrobimy tak, tak. Mam pięćdziesiąt. O kurde. To będzie największy wynik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu sobie to weźmy. Jakieś potki lepsze, żebym miał więcej laka. Dobra. Pierwsze. To będzie... Uuu, plus jeden milion. Proszę, proszę, proszę. Jeden milion. Bo w ogóle wcześniej trafiłem mil, miliona. Otwieram sobie po prostu kostkę i nagle trafiam. Czy to daje farta? Spróbujmy techniką trzech palcy. Dobra. Dobra, spróbujmy sobie. Proszę, coś. Ajajaj, zaklęty jeleń. Ale coś lepszego.
Ostatni chyba. Ja nie liczę, wy poli... Dobra. Proszę, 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 proszę. Blackfish. Proszę, chociaż się zmieni na lepsze. Ostatni chyba. Skąd ja to wiedziałem? A nie. A teraz miś. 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 Polepszyło się. Jo! O, o kurde. Lepsze dropło. Dobra. Zanim to, ile? Dobra, jeszcze jeden jest. O kurde, o kurde, o kurde. Nie. To jest nagrane, to jest nagrane. O kurde. Co mi dropło? Ja. O kurde. Już drugi raz w tym dniu peta milionów. Trzeci, przepraszam, peta milionów. Już myślałem, że nagle kolejny raz. Ja pierdzielę, co to było? Ten pecik. Ale ja już mam fajne peciki założone. Dobra. Czekamy na to. Powiem wam, jak już będzie. A więc poczekajcie chwileczkę. Dobra, jeszcze nie ma kostki. O, zobaczcie to. Aha. Flopa pokazało mi i ulepszyło mi na flopę. Fajnie. Poczekajcie jeszcze. Dobra, widzowie, w ogóle wyszedł nowy update i brakuje jedenaście minut. A więc z wami pogadam. Mam dwadzieścia pięć milionów i w tym nowym update'cie jest update jakby żalków, miśków, coś takiego, co nie. I tu na przykład odebrałem sobie poteczki i patrzcie. Wchodzimy sobie w ulepszenia. Macie tu jelly, co nie? I dzięki temu możecie sobie na przykład ulepszać. Tu możecie dropić jakieś pety od jelly. Ja sobie do Jelly Dragona ulepszyłem. No przyda się, dlaczego by nie.
O, tutaj ulepszenia jakieś fajne. Więc... O, zobaczmy w ogóle, czy mam więcej tych, tych odblokowanych. Mam więcej odblokowanych. To jest na Jelly Coins. dwieście procent więcej. dwieście procent więcej Jelly Coins. To się tak opłaca. No i gulamy sobie. Patrzcie, gdy to mi roluje, zdobywam te, te takie Jelly Coinsy. Gdy łowię ryby, też mi zdobywam. Zdobywam Jelly Coinsy, ale że mam takie lagi. No, sorry za takie lagi, ale widzicie, mam milion dwieście sto dziewięćset rzeczy na ekranie. Tu ktoś co chwilę to mi pisze. No różne. A więc łowimy rybki. Ale to, to było piękne, co zrobiłem. Wszyscy tak razem. No widzowie, zrobicie. Zobaczcie to. Zobaczcie, co teraz mogę stworzyć. O, siedemdziesiąt jeden tysięcy jelly coinsów. O, tu jest jelly coinsów. Dobra. Patrzcie, wchodzimy sobie w tu. Idziemy na sam dół. I płonąca mikstura. Musimy, robimy sobie takie trzy. Teraz stopujemy to. Pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. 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 No i to tyle. Bierzemy sobie jakieś rzeczy na farta. I patrzcie teraz pierwsza. Nie, to był chyba mój najgorszy ten pet przewiń z powiększenia. Tu tak samo. Yeah. Proszę, chociaż w ostatniej kotce. Mega lag. To jest mega lag. jeden milion hajsu. Dziękuję. Wow. trzydzieści milionów. Pierwszy raz tyle mam. A gram, nie wiem, długo już, bardzo długo. No, tak naprawdę to jeden cały tydzień już mam takie dobre rzeczy.
Dobra, włączymy sobie to, to. Zobaczmy, za ile w ogóle mogę. siedem minut. Tutaj co tu mam? Mm, o kurde, Jelly Lag. O kurde. Nie, ludzie. Co to jest? Co to są za porypane rzeczy? Gdzie bierzemy sobie jedną. Stopujemy sobie to. Bierzemy jedno to, jedno to, jedno to, jedno to, jedno to, jedno to. Chodźcie teraz. Czy to tak zadziała? To działa chyba na Jelly Fruity. Nie wiem. Eee, eee, Jelly... Mam więcej szans, żeby dropnąć Jelly Fruita. Co tu się połączyło? Nic, jakiegoś hobby horse'a. O, Jelly Fruita właśnie drugą. To mi się podoba. Może być słabe, ale będę mieć na pamiątkę. A więc no. Dobra, lecimy coś położyć. To? Tak. Tu możemy. No już nie mamy. To rozbieramy na to, to i to. Zobaczmy w ogóle, jak te jelly pety wyglądają. To są najsłabsze. Ajaj. One są najsłabsze, widzowie. Mam trzy takie jelly pety.
Ten pies się boi.
Naprawdę mam tylko trzy jelly pety? Aha. Dziwne. No dobra. Powiem wam, kiedy będę już mógł rolować to. Dobra, widzowie, jest już to. Ta no mega roll pięćdziesiąt. Bierzemy to. Fartowne kostki.
A gdzie Magda, Dawid?
Pyk. I teraz. Pyk. Leci.
Tak?
Leci.
Boże.
O kurde, cyborg królik. Dobra, widzowie, ja na razie kończę. Zobaczymy, kiedy będzie nowy odcinek. Pa, patki.